Zapowiadam dzisiaj Zbyszka, niech nam opowie, jak położył Duke'a. Co widać? Opowiadaj, kolego, bo to jest naprawdę mistrzostwo świata.
Dobrze.
Proszę bardzo.
Teraz grzecznie. Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie.
Dzień dobry.
Witamy Państwa z poligonu w Błesznie. Z poligonu, bo to armatki cały czas pracują. To jest odmiana Duke. W tym Duke'u spotkamy się pewnie jeszcze tylko jeden raz w tym sezonie. No może jeszcze później na jesieni. Szykujemy w tym momencie się do zbiorów, to znaczy szykujemy się. Już część plantacji jest po pierwszej przerywce i w tym roku widzimy, że tych rwań będzie 3. W zeszłym roku udało się na 2 razy zebrać. W tym roku będą to 3 zbiory. No i cóż, mamy takie wielkości owoców. Poproszę kamerę. Spójrzmy na to, jak to wygląda. Tak, to samo tutaj. Proszę bardzo. Nie wjeżdżamy już z żadnymi opryskami, żadne ekspando, żadne inne rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że już się po prostu nam powykładały krzaki w międzyrzędzia. W związku z tym szkoda po prostu by było przejechać i poniszczyć tyle pięknego towaru. A towar jest piękny. Prawda, kolego?
Potwierdzam, Zbyszku, naprawdę robi wrażenie od pierwszego krzaka poprzez wszystkie krzaki na plantacji. To, co pokazujemy,
No. To nie jest jakiś wyjątek.
to nie jest wyjątek, ale powiem tak, że znajdą się większe, jakbyśmy poszukali.
Tak, bo już widzieliśmy tam.
Tak. Natomiast jest rewelacyjnie.
Jest rewelacyjnie. Plon w zeszłym roku to było tam bez jakiegoś przecinka prawie 15 ton z hektara. W tym roku jedne osoby, które tutaj są na tej plantacji, twierdzą, że to ta sama wielkość owoców, inne twierdzą, że w tym roku są owoce jeszcze większe niż w zeszłym roku. Więc spodziewamy się, że plon będzie pewnie jeszcze lepszy. Ale to i tak moim zdaniem <clears throat> mógłby być jeszcze lepszy, gdyby nie to, że były po prostu bardzo silnie wycięte te rośliny. No i powykładało nam się to troszeczkę. No ale to przecież cieszy. To cieszy.
Ale to chyba dobrze, że były wycięte, bo jak dobrze wytniemy, to jest lepiej doświetlona roślina, bardziej przewiana, mniejsza presja chorób, to same plusy.
Tak jest. Tak jest.
Nie zawsze trzeba zostawiać za dużo.
Mało tego, jeśli jest dobrze doświetlone do samego dołu, to łatwiej odbijają, regenerują się rośliny, wypuszczają nowe przyrosty, więc mamy ciągłe odświeżanie, odmładzanie potencjału na przyszłość.
Zgadza się. Nowe przyrosty.
No i o to chodzi, żeby nam się te krzaki nie zestarzały.
Powtarzalność plonu musi być rokrocznie.
I jakość musi być.
I jakość.
Udało nam się. W tej chwili idą pożywki z przewagą potasu, bo to tak, no taka pora.
Taka pora.
Taka pora. Jeszcze możemy wapń, FISIOCAL właśnie mówię, jeszcze możemy wapń puścić.
A czy FISIOCAL? FISIOCAL?
Powiedzmy jakieś 2 dni po puszczeniu NPK z przewagą potasu.
Tak, potasu, zgadza się.
Ze 2 dni odczekać i możemy FISIOCAL puścić.
Ale jednorazową dawkę. Nie dzielić na pół, tylko 10 litrów jednorazowo.
10 litrów i nie więcej, i nie mniej. Po prostu 10 litrów.
Dokładnie.
To mamy sprawdzone.
Myślę, że na Duke'a, tu w którym jesteśmy, to jeden raz podanie takiego fizjokalu na ten czas wystarczy.
Też tak myślę. Nie będzie więcej potrzeby. Jakość jest, twardość jest, wielkość jest, smak jak na Duke'a też jest bardzo fajny.
Słodki. Tak.
I tak ma być. Proszę Państwa, następnym razem jak się spotkamy tutaj, to już będzie podsumowanie. Będziemy pewnie gratulować właścicielom. Kolega mi nie wierzył, że ta plantacja po całości może tak ładnie wyglądać. Proszę, nawet okulary specjalnie zdjął, żeby zobaczyć, bo tak to nie dostrzegał.
Widziałem, zobaczyłem. W czarnych słabo widać.
<laughs> Proszę Państwa, dzisiaj króciutki odcinek.
<laughs> Nie, żartujemy, ale naprawdę pięknie. Jest pięknie.
Króciutki odcinek. Zapraszamy do następnych. No i cóż, życzymy Państwu, żebyście wszyscy mieli takiego Duke'a, takiej jakości, w takiej wydajności i w takiej zdrowotności. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.